Mnie interesuje temat lokatorów. Jak pan wspomina właśnie przygodę na tym serialu?
To może zacznę od tego, że w lutym dwutysięcznego roku, czyli dokładnie dwadzieścia pięć lat temu, była emisja pierwszego odcinka e, e, Lokatorów.
No to ja gratuluję.
Mówię o tym, bo mało ludzi o tym pamięta, ale dokładnie w lutym, co e, też nie wiedziałem, tylko kochani internauci napisali, bo pamiętają tę e, datę, także dokładnie mija dwadzieścia pięć lat od premiery tego serialu. E, z jednej strony bardzo dużo, z drugiej strony, no to tak pamiętam, jakby to było no, kilka lat temu.
Ale powiem panu szczerze, niewiele pan się zmienił od tej roli.
To chyba dobrze, dziękuję. Tak.
Czy właśnie e, widzowie nadal pana rozpa- rozpoznają na ulicy, podchodzą e, właśnie z, po autograf, po zdjęcie i tak dalej?
E, znaczy, e, cały czas tak, ale już nie jest to związane z lokatorami. E, już to już jest inne. Oczywiście, e, e, zawsze się śmieję, że dawniej oczywiście otaczał jakiś tłum e, pięknych młodych dziewczyn, chciały autograf. Później z biegiem lat już chciał autograf dla mamy, a ostatnio już rozdawałem autografy dla babci. Więc, e, więc lata lecą. Ale no teraz już bardziej związany już z innymi serialami, w których e, gram, no bo ludzie jednak, e, bo paradoksalnie, oczywiście po tych lokatorach ja zagrałem o wiele więcej, o, o wiele więcej dni zdjęciowych miałem i tak dalej, no ale siła rażenia tego serialu była tak duża, że no do tej pory ludzie pamiętają, no to, to nie da się, nie da się ukryć.
A teraz Kids X na czerwony dywan zrobi Jasiek Dąbrowski. Witamy Cię bardzo serdecznie. Pierwszy przedstawiciel trwającej już edycji The Voice Kids na naszej ściance. Jest uśmiech. Szczęśliwy tata, szczęśliwy partner, szczęśliwy prezenter. Szczęście we własnej osobie.
No to był swego czasu fenomen na początku lat dwutysięcznych. Tak. E, odcinki wiem, że były swego czasu nawet emitowane po kilka razy w tygodniu, jak już się zrobiło ich dużo, prawda? Tak. Więc widzowie z wami żyli na, po prostu na co dzień tak. i, i traktowali w sumie jak taką rodzinę, prawda?
Tak, tym bardziej, że gdyby teraz ten serial powstał, to no, zniknąłby w tym gąszczu produkcji, jeszcze platformy streamingowe weszły.
I zapraszamy na czerwony dywan, dywan Błażej Stencel, czyli gospodarz Koła Fortuny.
Wtedy po prostu też mieliśmy mniejszą konkurencję.
Agnieszko, ja ci podtrzymam podkładeczkę, podtrzymam mikrofon.
Oprócz tego, że byliśmy dobrzy oczywiście. No.
No właśnie, czy jakie ma pan wspomnienia związane z tą produkcją, z nagrywaniem tego serialu, jakieś anegdotki?
A ja będę mówić do dwóch mikrofonów. Gospodarze Koła Fortuny, oczywiście nowy sezon, również tej wiosny na antenie Telewizji Polskiej.
E, anegdoty, no to po pierwsze po tylu latach, no to już e, gdzieś tam to przeminęło.
trzeciego marca premierowy odcinek nowego sezonu i z tego co wiem, będzie się działo.
Po drugie, często to były żarty sytuacyjne, które opowiadane już nie są takie e, fajne.
Niestety bankruty też będą wspomniane, ale będą też wśród uczestników Gwiazdy.
Oczywiście są to wspomnienia, bo wielu ludzi już nie żyje związanych e, z tym serialem. Ja jestem też szczęśliwy, że no, grałem przez parę lat z Andrzejem Kopiczyńskim, no bo to jest e, dla mnie, e, no który odszedł już e, niestety.
I zapraszamy na czerwony dywan także Michalinę Sosnę, kolejną przedstawicielkę programu The Voice Kids, ale zdradzę Państwu, że dzisiaj Michalinę również zobaczymy.
Ostatnio z Martą Szwerydą reżyser, jeden z reżyserów Lokatorów, także no, no niestety, tak się, tak się dzieje.
Ten wieczór również będzie jej. Ach, sukienka.
E, ale na, na pewno to było specyficzne, no bo to sitcom.
Łukasz Nowicki, witamy na czerwonym dywanie.
Niewiele w Polsce się robi sitcomów, które są nagrywane na żywo z publicznością.
Łukasz Nowicki nadal w pytaniu na śniadanie, z czego bardzo, bardzo się cieszymy, ale nie tylko, ponieważ Łukasz Nowicki to także postaw na milion.
To było, wszyscy się tego uczyliśmy. I aktorzy, i reżyserzy, i ekipa realizująca. E, siedzieli nad nami Anglicy, którzy no, e, uczyli nas tego wszystkiego, no bo to było zupełne novum. Prawda? Miodowe lata i my. No, to były dwie produkcje, które grały na żywo z publicznością.
Y, Ale to jest trudne właśnie takie granie z publicznością, bo duble chyba się zdarzały.
I obok Łukasza Nowickiego pojawi się ona, Natasza Urbańska, wkracza na nasz czerwony dywan i na naszą ściankę.
Czy wy po prostu po jednym zagraniu już było wszystko perfekt?
Nie, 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 nie. No to było tak, że oczywiście to był tydzień prób, po czym dwa spektakle takie dla publiczności.
A Natasza Urbańska to oczywiście reprezentantka programu The Voice Kids, który już na naszej antenie w soboty o dwudziestej.
Z tych dwóch montował się jeden odcinek, a potem w nocy, jeżeli okazało się, że któraś scena nie wyszła, była dogrywana bez publiczności, e, no żeby było, żeby był e, materiał, no bo różne rzeczy się zdarzały.
Jeden odcinek był nagrywany przez jeden dzień, czy...
Tak, praca nad nim trwała tydzień, po czym w poniedziałek było w studio telewizyjnym w Gdańsku e, nagranie dwa razy publiczność.
Szanowni Państwo, tu Marta Manowska. Witam i już teraz zachęcam wszystkich gości do zajmowania miejsc.
Czyli można powiedzieć, że w sumie ta praca przed kamerą była dość dynamiczna. Jak to jeden dzień, jeden odcinek.
Od oficjalnego rozpoczęcia konferencji ramówkowej T V P dzieli nas jeden teleekspres.
No tak, to było jak, jakby przygotować półgodzinny spektakl teatralny w tydzień.
Albo jak kto woli, jedna szybka randka w Sanatorium
Tak, mniej więcej tak to wyglądało.
Czy ma pan dalej na przykład kontakt właśnie z serialową Krysią i Zuzią?
Miłości. Poczujecie wiosnę w sercu już za piętnaście minut.
Z Agnieszką, czyli serialową Krysią, troszeczkę e, mniej, dlatego że e, ona się jakoś wycofała z zawodu, a z Olgą Borys bardzo, no, mamy kontakt, a ostatnio nawet pracowaliśmy razem w spektaklu w Goło i Wesoło, e, który gramy, Olga kiedyś w nim grała, wróciła i, e, no i spotkaliśmy, nagle sobie uświadomiliśmy, że my pierwszy raz ze sobą na scenie jesteśmy od e, czasów Lokatorów.
Jak Państwo słyszeli, do startu części oficjalnej zostało piętnaście minut. Na naszym czerwonym dywanie tłumy, ale już za chwilę także kolejni reprezentanci serialu, na który warto czekać. Ale jeszcze uśmiechy, pokrawki, pozy na czerwonym dywanie przed naszymi fotoreporterami.
A mówię, to kurczę, tak tyle się widzimy, znamy i tak dalej, ale faktycznie nigdy razem nie pracowaliśmy po.
I reprezentanci serialu Krew Krwi również na naszym czerwonym dywanie.
Czy jest ta, była taka może myśl, opcja, żeby wrócić na plan? Jakieś głosy się pojawiały?
E, oczywiście tak, jeszcze w trakcie produkcji, potem, e, potem e, były takie pomysły, jest nawet materiał na to, no ale nigdy nie zostało to zrealizowane.
Fundusze? Czy po prostu brak chęci niektórych aktorów?
E, nie, może nie aktorów, tylko raczej produkcyjnie. E, nie wiem, telewizji, e, produkcji, e, prawa, nie, już nie pamiętam, ale, ale parę podejść do tego było zrobionych i to jakoś się tak rozchodziło po kościach.
A pan był ogólnie zainteresowany powrotem na plan Lokatorów?
E, tak, e, tak. Umówmy się, pewne propozycje były bardziej poważne, inne mniej poważne, no bo to czasami były takie projekty, a może się uda, a, ale były, dwa razy było bardzo konkretnie i było bardzo blisko, no ale z jakichś tam powodów, których już nawet gdzieś mi tam umknęły, to, to albo nie byłem ich świadomy, to gdzieś rozeszło się.
A czy po latach, jak pan myśli, ta reaktywacja mm, sprawdziłaby się w tym już teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku?
Serial Krew Krwi wraca po wielu latach. Wróciła też do mnie Agnieszka Gryka.
Eee, Znaczy, na pewno nie takie jak Friends e, zrobili po latach taką, e, taki reunion, tak, to nie, nie, nie.
No, nie powiem, że nie byłem zazdrosny. Proszę, już sponiewaraszki, może co innego. Dobrze, ale cieszę się, że wróciłaś. Witamy serdecznie na naszym czerwonym dywanie ekipę serialu Krew Krwi.
To myślę, że takie coś by się nie, e, nie sprawdziło. Raczej myślę, że przynajmniej okazyjne coś nowego z tą samą obsadą, nawiązujące, to można by było coś takiego spróbować.
Naprawdę, o, Zbigniew, Agnieszko, czy oglądałaś pierwsze sezony? Jest i on, Maciej Musiał, witamy serdecznie, dobry wieczór.
No i też bardzo ciekawy wątek. Ile płacono aktorom za dzień zdjęciowy przy Lokatorach?
Znaczy, no, dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, także poza tym, umówmy się, to był początek lat dwutysięcznych, więc te stawki były kompletnie inne. E, ale i tak z perspektywy teraz, ja wtedy jakby zaczynałem, mogę powiedzieć za mało. Za mało, no niestety, no niestety. A tym bardziej jak się słyszy, jak e, tego, typu, nawet ci sami aktorzy, którzy grali moją postać e, w Stanach, czy tego, no to są, to są inne pieniądze, to jest zupełnie co innego. Jesteśmy, jak gdyby oni są w innej galaktyce.
Czyli oni się już dorobili tych do- majątków, domów, a tutaj jednak było...
Tak, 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 tak. No tak było. No, my też to, to też nam płacono, też nie wiadomo, bo to płacono nam za odcinek, to był cały tydzień pracy.
I zaparkowało się na naszym czerwonym dywanie, ale to tylko pokazuje skalę tej wiosny w telewizji polskiej.
Wydawało się, że to są duże pieniądze, potem się okazało, że to kurczę jednak to ta tydzień pracy i e, no wiadomo, no więc, e, więc to też nie, nie było chyba tak, jakbym chciał, teraz z moją wiedzą dzisiejszą i z dystansu mógłbym powiedzieć, że tak e, powinno być.
Jest i awans. Jak my to mówimy na czerwonym dywanie, to tak nazywanie klasa, szyk, elegancja.
A czy wtedy byli menadżerowie, którzy przypilnowali chociażby właśnie y, kontraktów?
Nie, no tak, oczywiście, e, tak, tylko mówię, no to była zupełnie nowa forma, więc to każdy się uczył.
No tak. Jak pan nagrywał właśnie ten serial, to były jakieś takie momenty przerwy, czy to ciągle przez kilka lat było nagrywane po prostu dzień w dzień?
Nie, no to było sześć lat, e, no oczywiście to było sezonami, więc tam ileś tam odcinków, dwa miesiące przerwy, kolejne e, dwanaście czy trzynaście w transzy i tak sześć lat.
I Rafał Stachowiak również dołączył na nasz czerwony dywan, oczywiście do ekipy serialu Krew z krwi.
Czyli w sumie można powiedzieć, że trochę na tych, na planie Lokatorów pan spędził tego życia i ten kawał oddał
Wielki powrót tego serialu na antenę telewizji polskiej.
Nie
tam.
Właśnie tej wiosny.
no tak, no, śmialiśmy się właśnie, no Marek Siudym nam gratulował po czwartym roku, że właściwie skończyliśmy kolejną szkołę teatralną po, na planie Lokatorów, no bo to jednak cały czas kontakt z kamerą, kontakt z żywą publicznością, komedia, która jest chyba najtrudniejszym gatunkiem do zagrania przez aktora, więc, więc no, do dzisiaj procentuje mi to, co się nauczyłem.
To właśnie z tym serialem zarywałem nocki na studiach. <laughs> Między innymi, ale jak już włączysz jeden odcinek serialu Krew z krwi, no to nie da się od niego oderwać.
Plan był też nagrywany, wiem, że w Gdańsku. I to jest bardzo ciekawe, bo wszystkie tak naprawdę produkcje skupiają się wokół Warszawy. Czemu Gdańsk?
No to była decyzja telewizji, to wtedy, znaczy bardzo słuszna, dlatego że wtedy, w tamtych czasach, e, to bardziej pytanie jest do o, pana Zielińskiego, który tutaj gdzieś e, krąży, który wtedy również e, jak gdyby zawiadywał e, tym wszystkim, że żeby zaktywizować ośrodki regionalne, które do lokalnych wiadomości się ograniczały i tak dalej, więc wysyłano produkcję do ośrodków regionalnych i dzięki temu ludzie w ośrodkach regionalnych też mieli pracę.
Ale jest ich więcej, jest ich więcej. Kinga Dąbrowska, również serdecznie zapraszamy na nasz czerwony dywan, na naszą ściankę.
Nie wiem, na jaką to skalę i jak długo to się sprawdziło, no ale takie, takie było założenie.
Czyli po prostu fundusze.
Liczna reprezentacja
Trochę zaoszczędzili tutaj, trochę tam.
No tak, ale, poza, ale też e, e, właśnie ośrodki regionalne m- miały naprawdę dużo pracy dzięki temu.
serialu Królowie.
Ale też chyba musiał pan się wtedy przeprowadzić do tego Gdańska, tak? Mieszkał pan tam? Cały czas dojeżdżał?
Ja byłem, ja byłem, e,
Tu Barek.
I Thompson z Afromentu.
próby mieliśmy tutaj w Warszawie i tam jechaliśmy do Gdańska.
A to jest nowy Final Call do zajmowania miejsc na publiczności.
Ja byłem cały czas w Teatrze Polskim tutaj w Warszawie, więc graliśmy, grałem normalnie codziennie spektakle w ciągu dnia próby.
Tak jest. Warto przypilnować miejscówki, bo jak się raz człowiek spóźni, to potem musi się dzielić fotelem.
E, no i się jechało na te jeden czy dwa dni w tygodniu do, do Gdańska.
No i przez wiele edycji. Dobrej zabawy i miłego wieczoru.
Uciążliwe to było, czy nie?
Zaczynamy za dziesięć minut.
Nie, no to był jakiś taki kierat. To było bardzo przyjemne, bo ja kocham Trójmiasto i, i e, e, mieszkaliśmy w dobrych hotelach, potem miałem wynajęte mieszkanie też e, tam. Właściwie można powiedzieć, że dzieliłem życie pomiędzy Warszawą a Gdańsk.